A witam serdecznie w kolejnym filmie. A dziś przyrządzimy danie bardzo popularne w Ameryce, tak zwany chuck roast, czyli karkówka wołowa. Karkówka wołowa właściwie ciągnie się od szyi aż do miejsca, w którym zaczyna się schab w wołowinie, natomiast najbardziej wartościową częścią karkówki owej jest baleron, tak? I my tutaj mamy tą część wołowiny właśnie, tak zwany baleron. <clears throat> Wcześniej pozwoliłem sobie tutaj wyciąć te wszystkie tłuszcz, ten cały tłuszcz, oczywiście stąd między innymi, ponieważ tłuszcz wołowy jest, no, nie jest na pewno zdrowy, jest twardy i nie służy naszym żyłom w całej pewności. Oczywiście mięso tutaj ma przyrosty tłuszczu, musi mieć tak zwany, wygląda jak marmur, tak? Marmurkową konsystencję taką ma. <laughs> Zawsze mówię, że tłuszcz to smak. Danie proste, niebywale proste i niebywale mało pracochłonne, czyli potrzebujemy kawałek karkówki wołowej, około 7-8 marchewek umytych, ale nie obranych. Nie obieramy, chodzi o to, żeby to miało tak zwany country style, <laughs> czyli taki charakter trochę takiego dania domowego, wiejskiego. Do tego jedna obrana cebula, dwie gałązki świeżego rozmarynu i kilka gałązek świeżego tymianku, plus oczywiście czosnek, sól, pieprz. No i później będziemy potrzebowali odrobinę, około 3/4 litra bulionu wołowego. Oczywiście możecie użyć gotowego, kupnego, bądź tak jak ja używam własnej roboty. Zawsze robię tak bulion wołowy, jak i bulion drobiowy sam, zawsze w większych ilościach, później gdzieś to tam rozlewam w małe pojemniki i mrożę. No i tyle. Tyle jeżeli chodzi o składniki. Za chwilę wracamy. Dziękuję. No i okej, mięso mam oprószone z obydwu stron z solą i pieprzem. Tutaj mam rozgrzaną dość mocno oliwę. Kładę na nie mięso. Obsmażę teraz naszą karkówkę wołową około minuty do półtora z każdej strony. Chodzi o to tylko, żeby miała złocisty kolor. No i za chwilę wracamy. Dzięki. Ok, następnie na ten sam tłuszcz, na tą rozgrzaną patelnię dodajemy naszą marchewkę pociętą w kawałki.
Cała marchewka oraz dwa ząbki czosnku. No i wszystko teraz przesmażamy około 2-3 minut. Chodzi o to, żeby marchewka się przysmażyła, nawet lekko skarmelizowała. I wszystko zdejmiemy z patelni i będziemy smażyć cebulę. Dziękuję bardzo. No i okej, nasza marchewka jest obsmażona, skarmelizowana. I kolejną czynność, czyli na tą samą patelnię, na ten sam tłuszcz rzucamy pokrojoną w ósemki cebulę. Raz dwa ją obsmażymy. Bardzo gorąca patelnia. Szybkie smażenie na wysokiej temperaturze. Chodzi tylko o to, żeby nam się również cebula lekko skarmelizowała z wierzchu. Może się lekko przypalić, będzie czarna, to nie szkodzi. No i tyle, i za chwilę wracamy. Dziękuję. Ok, cebula jest również gotowa, więc teraz przeprowadzimy proces, który francuscy kucharze, szefowie nazywają déglazé, czyli odrobina piwa, bądź wina, jeśli wolicie. Ja mam akurat piwo pod ręką. Zagotujemy to wszystko. Chodzi tylko o to, żeby wszystkie te smaki z wołowiny i z warzyw, które są przyklejone do patelni, zostały właśnie w piwie. Alkohol oczywiście za chwilę wyparuje, zagotujemy to. No i będziemy kontynuować. Dziękuję. No i okej, nasze mięso i warzywa są z powrotem na patelni. Wszystko podlałem około 3/4 litra, dałem dokładnie 3,5 szklanki, właściwie 3,5 szklanki wywaru wołowego. Wszystko, co nam teraz pozostało, to dodać dwie gałązki świeżego rozmarynu oraz kilka gałązek świeżego tymianku do wywaru. I okej, właściwie wszystko mamy gotowe. Jedyna rzecz, jaka nam pozostała teraz, to cierpliwość. Cierpliwość i tyle. Wszystko, co teraz musimy zrobić, to przykryć to oraz wstawić do pieca rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza na dokładnie 3 godziny. 3 godziny, nic z tym nie robimy, nie ruszamy. Za 3 godziny to wyjmiemy, no i zobaczycie, co nam wyjdzie. Dzięki bardzo. Wracamy za 3 godziny. Okej.
No i nasza wołowina jest już gotowa. Mała uwaga, tylko wcześniej powiedziałem, że w 180 stopniach. Oczywiście nie, jest to danie typu low and slow, czyli powoli, tak, i w niskiej temperaturze, i temperatura 120-130 stopni, 3 do 3,5 godzin w zależności od wagi. Ja dokładnie 3,5 godziny piekłem tą karkówkę wołową. No i spójrzcie, z tego bulionu, z wywaru wołowego to się zrobił niemalże syrop, tak. Mięso jest, rozpada się po prostu, spójrzcie. Danie jest gotowe. Zapach, smak, o Boże, nie do opisania. Nie do opisania. <laughs> Kolejne danie, które z kilku bardzo prostych składników odpowiednio połączonych, przyrządzone, potrafi sponiewierać no, duszę i ciało, tak? <laughs> Oczywiście mówię to do wszystkich gastroseksualnych, <laughs> że tak powiem, bo podejrzewam, że zwolennicy tak zwanego tradycyjnego schabowego z surówką i tak nie zrozumieją, o czym mówię. Bez urazy oczywiście dla schabowego, który królem jest. Natomiast wierzcie mi, że smak i aromat powala. Jakkolwiek. Możemy to podawać teraz, tą naszą wołowinę, oczywiście jak chcemy. Jest to niemal gulasz, tak? I gdybyśmy dodali do tego jeszcze ziemniaki, to mamy gotowy gulasz, jakby, czy gotowe danie. Natomiast możemy to, oczywiście te wszystkie gałązki zaraz usuniemy stąd, ziół. Możemy to podawać z ziemniakami, z ryżem, z makaronem. Możemy użyć tego mięsa oczywiście jako doskonałego nadzienia do kanapek, na ciepło bądź na zimno. Z cebuli zrobiła nam się marmolada, po prostu marmolada cebulowa i marchewka. No nie jestem znowu kolejne danie, przy którym nie jestem Wam w stanie oddać słowami <laughs> pełni zachwytu smakiem i aromatem. Natomiast no polecam spróbować. Proste, doskonałe danie. Jak zawsze polecam i życzę smacznego. Do następnego spotkania. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.